Dzień dobry. Chciałbym Państwu zaprezentować fragment wypowiedzi burmistrza Brzeska, pana Tomasza Latochy z 18. sesji Rady Miejskiej w Brzesku, która odbyła się 27 sierpnia 2025 roku.
Sprawa pana Waldemara. Co tu dodać? No w zasadzie wszyscy są do ukarania.
Z tego nagrania został usunięty mały fragment. Oto kompletne nagranie.
Sprawa pana Waldemara. Chuj. Co tu dodać? No w zasadzie wszyscy są do ukarania.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Sprawa pana Waldemara. Chuj. Co tu dodać? No w zasadzie wszyscy są do ukarania.
Burmistrz jest osobą publiczną i reprezentuje władzę samorządową. Dlatego powinien wzorowo przestrzegać zasad dobrego wychowania i szacunku do obywateli. Używanie wulgaryzmów, zwłaszcza na sesji Rady Miasta, i to za pomocą środków masowego przekazu, podważa autorytet burmistrza, szkodzi jego wizerunkowi jako osoby kompetentnej i profesjonalnej. Mieszkańcy tracą zaufanie do burmistrza, który nie potrafi panować nad emocjami i używa nieodpowiedniego języka. Postawa burmistrza powinna być przykładem, a wulgaryzmy są sprzeczne z zasadami etyki zawodowej. Wulgaryzmy mogą eskalować konflikty i tworzyć nieprzyjemną atmosferę w kontaktach z mieszkańcami. Pomimo że wulgaryzmy są powszechne w życiu codziennym, ich używanie przez osobę publiczną, jaką jest burmistrz, jest niedopuszczalne i przynosi tylko negatywne skutki. Jednak nawet abstrahując od wypowiedzianego przez pana burmistrza słowa, już sam fakt edycji nagrań z sesji Rady Miasta przed ich publikacją budzi we mnie wątpliwości dotyczące etyki, a nawet legalności takich działań. Jak widać, panu burmistrzowi wolno wszystko. Ale czy na pewno? Czy to nie jest przekroczenie jakiejś granicy? Należy zadać sobie pytanie, jakim człowiekiem tak naprawdę jest burmistrz Latocha. W momentach takich jak ten widoczny na filmie, budowany latami wizerunek pada jak domek z kart. A państwo, jak uważacie? Ocenę w tej sprawie pozostawiam wam. Pozdrawiam, Waldemar Stós.